Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ksowik, ze mną jest...
Bagas.pl.
Tak, a to jest polecenie super serwera, który ma własną paczkę modyfikacji.
INDbuildcraft. Bardzo fajny serwer, dostałem bana, za co dziękuję.
Tak.
No, zapraszamy do gry na tym serwerze, choć pokażemy im reguły, bo to są dość małe ich bardzo.
Warp pomoc.
Jeżeli coś chcecie, wpisujecie mod reku i wiadomość.
Dobra, no to...
Chodź, chodź na warto pomoc.
Wow. Warp pomoc.
Ale na spawnie jest, nie możesz pisać.
A, spoczko.
Spoczko, spoczko.
Nie widzę cię. Dobra, jak jesteście nowi, podchodzicie do właśnie takiej tablicy i najpierw radzę wam o tu nacisnąć, kit wypłata, dostaniecie IC.
Co tydzień dostajecie 8 IC, bo dużo osób nie wie.
No.
Aha, nie mordujcie admina, na przykład admin dał działkę czy coś takiego, tylko piszcie mod reku i spacja i wiadomość, czyli mod reku spacja kuboid. To znaczy, działki są 30 na 30, więc zbytnio nieduże, ale VIPy są tanie, więc opyla się kupić.
O coś takiego, co na czacie napisałem.
Tu mamy zegar. Tu jest, wiecie, GG do wszystkich adminów, jak jeszcze te reguły. Tu są najbogatsi.
Wow, wow, wow.
Mam zamiar być pierwszy.
Tak, bo ci się uda. Kanty 13130.
Tak.
3.
Chodź dalej. Pokażemy im targowisko, chodź.
No, targowisko. Wow.
Patrzcie się. Na targowisku możecie kupić.
Wow.
I zaraz pokażemy wam, jak kupić dolary.
Sorry za takie lagi.
Dolary się bardzo łatwo kupuje, tylko wiele osób nie wie o tym. I coś tam, admin jak to zrobić, admin to, a tamto. Chodź.
Sorry, że mam takie lagi, ale naprawdę ta paczka modyfikacji wymaga.
Chodź do domku. No na, ty masz... Ty? A nie, nie masz gródki. Chodź.
O Jezu, jakie lagi, czanki się nie wczytują, panie. Nie, powaha.
W białym domku możecie sobie kupić wszystkie, możecie kupować sobie właśnie dolary, za które możecie kupować działki.
Dobra, pokażę, jak kupować w ogóle.
Chodź tutaj do białego domku, ej. Sobie.
Powiedzmy, macie takie coś. Kurde. No i powiedzmy, jest want i offer. Want to jest...
Ile kosztuje, czyli 3 IC.
No.
O, dostajecie 8 tygodniowo.
A offer to po...
Na górę wkładacie, to wam wypada, a na samym dole stick i tutaj pisze 0, czyli nie kupicie nic za to, co nie?
No, ale jeżeli jest więcej, to możecie.
Ile? O, chodź, Ksowix, chodź pokażemy im, jak ten jest, jak kupować dolary.
Tata, szybko odejdź. No, odejdź, podejdź.
Ksowix.
Idź. Dobra.
Ksowix. Chodź do tego białego domu.
No to wkładacie tutaj IC i tutaj dosypiacie solar panel.
No, ale uważajcie, bo to od razu wam wypada, nie, że musicie coś akceptować. Chodź.
Wow. O, soma.
Naciskacie tutaj sell, naciskacie, musicie mieć AC przy sobie, naciskacie sell i wam kupujesz po jednym.
A.
Później naciskacie stan konta i macie już ileś. Co nie?
Jak?
I tyle. I to cała filozofia.
Pokażemy im bank.
No chodź do banku. Pokażemy wam, jak się obsługiwać w banku, bo to też nie jest łatwe. Co najmniej dla HS, to jest fajne.
Ui.
Fajnie zbudowane.
Wow, bug.
Tam możecie kupować. Tam jest sklep taki duży i tam pokazuje, ile wszystko co kosztuje.
Tak, HS pokaż.
Tak naprawdę ile powinno kosztować, co nie?
Tak. I tak wam pokażemy, co jest na ostatnim piętrze w HS, bo to jest najlepsze.
Tam możecie kupić rzeczy. Chodź, chodź tutaj, tak, żebyście my razem wyszli. No chodź.
No powiedzmy tutaj...
Dobra.
Nie, razem to nie. Ja pokażę im w osobno.
No dobra, chodź, chodź, nie będziemy wpisywać nic.
Dobra, w osobno.
Chodź, naciśnij na komputer.
Dobra, zejdź z tego.
No chodź, chodź, naciśnij na komputer. W pierwszym wpisujecie login swój, a w drugim jak wpiszecie login, naciśniecie Enter i w drugim będzie hasło.
Wpisujecie login. Zejdź stąd, nie, bo ja to pokażę.
Swoje hasło będziecie musieli wpisać. I tam będziecie mogli włożyć pieniądze i wcale.
No.
To jest bardzo fajne.
Czekaj, ja tu zrobię małe cięcie, zaloguję się. I Xovix, hasło, cięcie.
Robię wszystko, wiecie.
Dobra, witam po moim cięciu, ja już się tu zalogowałem. I jak się już zalogujecie login, hasło, macie stan konta, ja 0. Powiedzmy, jak macie tą wypłatę stamtąd, macie IC, no przy sobie oczywiście.
Ale najgorsze to jest to, że musicie włożyć co najmniej 16 IC możecie włożyć.
No
Więc lepiej pilnujcie je. I to jest dobre, ponieważ wam nikt nie ukradnie. Choćby oprócz adminów nikt cię, no bo chyba nawet admini nie mogą.
taki bug.
I to jest wszystko, robicie sobie tutaj, wkładacie pieniądze, wkładacie, nikt wam nie ukradnie. Chyba że ktoś wam wejdzie, co nie sobie wypłaci to.
Za pomocą W wpłacamy 16, a za pomocą E wpłacamy staka IC. Za pomocą O odbieramy to, co wpłaciliśmy, a Q wylogujemy się. Bum, wylogowałem się.
Tak. Dobra, chodź do HS, jeszcze jestem na samej górze.
Ojej.
Pokażemy im, o co chodzi. Na samej górze jest taka fajny pomysł jadłodajnia, co nie? Za jeden IC kupujecie 16 misek, co nie? Za jeden IC wkładacie ich do skrzynki.
Wow, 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 wow.
Te 16 tych misek, co nie? I wam po pewnym czasie te 16 misek zamieni się w 16 zupek.
Albo coś takiego jak... Kurde, spadłem.
Nie, o kurde, ale ja...
Albo jak macie miski, które sami zrobiliście, bierzecie też miski, wkładacie powiedzmy miski do tego i to bierze wam miski i daje wam pełne zupki.
Też działa. Słuchajcie, tak, słuchajcie.
Macie darmowe żarcie.
Musicie, jak wrzucicie tam miski, to musicie czekać, jak te miski wam wejdą, to musicie trochę zaczekać. Nie to, żeby pisać admin, co się dzieje, tylko po prostu czekacie parę minut, no minut, minutę, 2 minuty max, to nie?
Wow, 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 lag.
Więcej nie, kurde, mam lat.
No ja właśnie tak samo.
Chodź na dół, pokażemy im, o co chodzi jeszcze w innych sklepikach. Tu na przykład są jetpacki. Jetpacki na przykład po 4 chodzą, co nie, po 10, a tu jest 16. I to jest prawdziwa cena, ile kosztuje to.
Wow, lag.
Co nie? To jest fajne.
I radzę wam zrobić...
Chodź, chodź, pokażemy im Spawn Survival, ogarniemy ich wszystkim i wcale. Aha, i oglądajcie ten filmik, bo i suba dawajcie i lubię to, bo my chcemy MVP dostać. Kurczę.
Chodź, sobie.
Dobra, o, tylko mam niezłe lagi.
Tu jest fajnie. Teraz chodź pokażemy im Warp Survival.
Uhu, jep.
Tu jest na Warp Survival, wchodzicie po prostu w to. I aha, jak fajnie! Działa! No i chodź tu raz do tej tabliczek.
Ryą.
Tu piszę.
Aby normalnie grać.
Tutaj gówno, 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 gówno. 300 kratek dalej będziecie mogli robić co chcecie. I tam zaznaczacie 30 na 30, admin wam da.
No. A jak się dziwicie, dlaczego tak biegam?
No, tu uważajcie, jak będziecie wychodzili, to na niebieski taki jasny będzie pisało non PvP. Uważajcie, bo tu w takich białych zbrojkach są najlepsi i was dedną.
No, macie na czacie. No.
Więc nic, najlepiej czekajcie, aż pójdą sobie.
A jak chcecie, żebyśmy was nie dodali, napiszcie ADHG.
No i tak o, zrobimy małe cięcie, pokażemy wam naszą działkę.
Dobra.
Jedna z najlepszych działek.
3, 4, cięcie. Witam was po znowuż małym cięciu.
Dobra, to
Soma Cruz nas nadal prześladuje.
trzy działki mamy, połączyliśmy z kolegami, co nie? Ja, Xovix i SKKJK. Patrzcie, jaka wielka działka.
Jest.
Tu mamy fabrykę, tu nam kopie maszyna, grzyby ogromne, kaktusy, fabryka do krobla, która nam sama przepala.
Czekaj.
Pokaż im to.
No. Kobel robi. A co mamy w sobie?
Tak, ale to jest najtańsza rzecz, którą zrobiliśmy. Chodź, pokażemy fabrykę, najlepszą naszą. Chodź.
Janox też nas prześladuje.
Dobra, chodź. Tu jest najlepsza fabryka, tu jest fabryka Umater.
Po prostu samo robi umater.
Powiem wam tylko tyle.
Z kobla umater.
No, Umater jest do tego, że z Umater można robić praktycznie wszystko i róbcie najlepiej sobie to.
Z umater można właśnie robić taką zbroję, a z tej...
Jak duże, znaczy materiały do tej zbrojki, możemy ich nie wprowadzać.
Jak się dziwicie, dlaczego tak szybko...
Pokażemy wam nasze laboratorium. Tu jest najlepsze nasze, patrz.
Dobra,
Mamy tutaj dwie najlepsze, nie, trzy najlepsze panele słoneczne.
czekaj. Jak się dziwicie, dlaczego tak szybko biegam i skaczę, to dzięki spodniom i butom.
Tak. I w filmiku będzie tak o, do instalacji, co nie?
Tia.
Co będziemy zainstalować, jak? I będzie też, wiecie, tam będzie link do ściągnięcia. I będzie też link, jak zrobić pół. I co, czego tam będzie jeszcze link? A i będzie 300 administratorów, których najlepiej słuchać, których nie.
No. No, tu są wszystkie, patrzcie, patrzcie, co my tu mamy.
Czekaj, ZW.
Łaj, teraz się taka ekran kręci. Wow, Fagas włączył mikro. No, mamy tutaj powera. Muszę sobie hełm podładować. Soma Cruz podładował za dużo. No. Więc Fagas poszedł. Więc my możemy porobić coś takiego.
Gabu, gabu. Dobra, pokażę jeszcze resztę działki oprócz tego. Tutaj pokażę wam coś, co jest, kurde, najbogatsze. Nigdy czegoś takiego nie...
Dobra.
Czekaj, pokażę coś najbogatszego, czego nigdy więcej nie widzieli na oczy. Farma trzciny!
Nie. Jeżeli będziecie chcieli z nami mieć, to będziecie musieli nam kupić IC.
Dobra, gówno, nie na...
5, 6, słuchaj, 6 zł, 6 zł 196 IC. Dajcie nam 196 IC, jesteście z nami. Macie dostęp do skrzynek i wcale. A my w skrzynkach mamy, no nie do wszystkich, ale wiecie, z nami będziecie mieli już zbrojki najlepsze pewnie.
W sumie...
Będziecie mieli mieczyki najlepsze, wszystko.
Bokso... Właśnie, widzicie ten mieczyk?
Dobra, to może to na tyle. To na tyle na dzisiaj.
Widzicie? No.
Nie?
I teraz przejdziemy do instalacji.
No to nara.
Nie, patrzcie na innego hita.
No i będzie tako, będzie stronka INDbuild i pokaż im, jak się ściąga ten. Ja ZW, idę na ZW.
Dobra, a ja cięcie pokażę wam, jak się ściąga. No, da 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 bum bum. Witam was po małym cięciu. Jesteśmy właśnie na stronie serwera, którego linka macie w opisie. Jak już jesteście na tej stronie, bierzecie register. A jak już się zarejestrowaliście, logujecie się i macie użytkownika sobie, tak, wszystko. W ogóle piękne tło, wszystko na tym serwerze. W ogóle. I tu macie regulamin, crafting, informacje, rangi VIP, mody i gówno, wszystko. Bierzecie Download, trzecią od lewej i tutaj macie paczka z modami. No to jest, żeby zainstalować, bierzecie albo instalator Windows, instalator Linux, albo instalacja ręczna, jak to ma. Ja osobiście polecam wam ręczną. No to jak już pobieracie, tutaj wam się może pobierać i powinna wam wyskoczyć ikonka z .minecraft. Jak już macie to .minecraft, swoje kopiuje, jak jeżeli nie chcecie stracić nic, kopiujecie na pulpit czy tam gdzie chcecie, wasz wybór. I to .minecraft, które pobraliście, wrzucacie tu. Jak już wrzuciliście, bierzecie Minecraft, .minecraft i druga ikonka z creeperem INDbuildcraft Launcher. No i odpalacie to, wpisujecie swój login, hasło oczywiście takie, które na stronce macie i bierzecie uruchom. Jak już wam się uruchomiło, bierzecie potem Minecraft NPC, swój login, hasło też, które macie na stronce. Ci, którzy mają premium, tam login, ci, którzy nie mają, biorą login non-premium. I wyświetla się młodziank. Kaboom! Macie Minecrafta. Macie tutaj dużo modów, wszystkie w tej paczce. Opcje, wszystko w ogóle. Jak nie musicie znać IP serwera, od razu będziecie go mieli. No. Ja byłem Xoviks i się z wami żegnam.